Dobra, sprawdźmy to. Właściwie to chętnie się przejdę, chociażby po to, żeby rozprostować kości.
Chodźmy więc.
O, pan z mieczami! Wyglądasz, jakby cię kto zjadł i wyżygał za pozwoleniem. To co? Może małe pucowanko? Czyste buty to podstawa. Zapraszam!
Chcemy o coś zapytać.
Znowu? O, proszę bardzo, ja popieram wolność słowa i wszelką informacją chętnie się podzielę. Ale czemu by nie wyczyścić bucików przy okazji?
Może i rzeczywiście przydałoby się pastowanie.
W takim razie ja również skorzystam. Mój znajomy mawiał, że buty powinny być zawsze tak czyste, jak dusza tego, kto je nosi.
<gasps> Buty są zwierciadłem duszy. To doskonałe hasło.
Jak idą interesy?
A dobrze, nie narzekam. Byłoby jeszcze lepiej, gdyby niektórzy, oprócz pogaduszek, korzystali także z moich usług.
Te listy, które dostarczałeś mężczyźnie w Surducie. Pamiętasz?
No pewnie, przecież ja młody jestem, na pamięć nie narzekam, ale...
Jeśli zamierzałeś powiedzieć, że ta informacja mnie będzie kosztować, to nic z tego. Skąd te listy brały się u ciebie?
Żebracy przynosili.
Ci żebracy. Wiesz coś o nich? Ilu ich było?
No, czterech. Każdy przyniósł jeden list.
Tylko czterech? Piątego na pewno nie dostałeś?
No przecież umiem liczyć.
Wiesz coś jeszcze? Coś łączyło tych żebraków?
A co może ich łączyć? Przecież każdy jest inny. Niektórzy mają buty nie do pary, a inni wcale nie mają butów. A wiem już, co ich łączy. Wszyscy nie mają domów.
Mały, bo stracę cierpliwość. Wytęż pamięć. Skąd ci żebracy mieli listy? Kto im je dawał?
A skąd ja mogę to wiedzieć? Nie wiem. Przychodzili, dawali mi list i odchodzili. O nic się nie pytałem.
Geralt, pozwól, że ja zadam pytanie. Posłuchaj, chłopcze. Chętnie przygotuję dla ciebie dodatkową beczułkę tego środka do polerowania, ale skup się i odpowiedz najlepiej, jak umiesz. Wiesz, gdzie ich znaleźć?
No jak to gdzie? Pewnie w przytułku.
Gdzie to jest?
No, to przecież każdy wie. Tu niedaleko, tymi schodkami, a potem w prawo.
Dzięki. Masz tutaj za fatygę. Musimy się rozejrzeć za tym przytułkiem.
Masz się nosić z tym przytułkiem, jasne? To porządna okolica, nie chcemy tu bruda. A ty czego tu chcesz?
Porozmawiać.
Rozmawiać to się tutaj nie da. My już żeśmy próbowali, ale nic nie dociera. Teraz będziemy inaczej tłumaczyć.
Panowie, spokojnie.
Albo sam się wyniesiesz z tymi zawszonymi żebrakami, albo ci pomożemy. Skończyła się cierpliwość. Nie będzie tu żadnego śmierdzącego przytułku.
Wynocha stąd! Tu porządni ludzie mieszkają.
Ci porządni ludzie, o których mówisz, to niby wy?
A co, masz jakieś wątpliwości?
Szczerze powiedziawszy, mam.
Słyszałeś, Artua? On nas, kurwa, w biały dzień obraża!
Przejdźmy na stronę, dobry człowieku. Mój przyjaciel poradzi sobie z niesprzyjającymi okolicznościami.
Ale z ciebie
Ze strachu prawie kiszki.
Dobra, zrozumiałem aluzję. Chłopaki, spadamy stąd.
Dziękuję serdecznie za pomoc. Próbowałem z nimi negocjować, ale obawiam się, że gdyby nie wy, pobiliby mnie. Jestem niezmiernie zobowiązany.
Czego od ciebie chcieli?
To sąsiedzi. Chcą, żebym przeniósł przytułek w inne miejsce. Nie podoba im się, że pomagam żebrakom. Ja bym się nawet mógł przenieść, ale nie mam dokąd. Przychodzisz z jakąś sprawą do mnie, tak? Co mogę dla ciebie zrobić?
Przyszliśmy po informację. Poszukujemy człowieka, który miał się skontaktować z Pucybutem z Ridegarl.
Z Pucybutem? Znam go. Miły chłopak.
Wiesz, kto z twoich podopiecznych miał się z nim spotkać w najbliższych dniach?
Przykro mi, nie mam takiej wiedzy. Ale możecie tutaj zaczekać. Niedługo wszyscy zaczną się schodzić na posiłek. Sami z nimi porozmawiacie.
Dzięki. Zaczekamy tutaj. To miło z twojej strony.
Moi drodzy, zanim podam zupę, ci dwaj dżentelmeni chcą wam zadać pytanie. Skupcie się proszę i odpowiadajcie z sensem. Jeśli będziecie kręcić, posiłek się odwlecze. A tego byśmy nie chcieli, prawda?
Wiem, że czterej z was w ostatnim czasie dostarczyli do Pucybuta zapieczętowane listy.
Wiecie, o co chodzi? Jeśli tak, to powiedzcie. Romain, ty coś wiesz?
A co ja tam się będę wyrywał? Było mówione, żeby nikomu nie opowiadać o listach.
Ale mnie możesz powiedzieć. Miałeś list i oddałeś go, tak? Bardzo dobrze, Romain. Dziękuję. Kto jeszcze?
Ja też miałem. Oddałem go Pucybutu. I młody miał swój, ale go tu nie ma. To nie przyświadczy. Młodego znaczy.
A ja jeszcze mam list. Mam go oddać dopiero we 2 dni po świętym Barnabie.